Zanim rozpoczniemy naszą modlitwę, przeczytam imiona i nazwiska wszystkich osób, za które będziemy się modlili w czasie tej Eucharystii. Listę mieszkańców wsi Białka koło Parczewa pomordowanych w dniu siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Bożemu Miłosierdziu i modlitwie Kościoła w tej Eucharystii polecamy świętej pamięci Stanisława Rojka, Czesława Panasiuka, Józefa Czeberaka, Władysława Łukaszuka, Teodora Koszmeła, Jana Czarnac-, Czarnackiego, Stanisława Dudę, Jana Kubickiego, innego jeszcze Jana Kubickiego, Mariana Miduchowskiego, Aleksandra Kabata, Kazimierza Izdebskiego, Władysława Izdebskiego, Józefa Zielińskiego, Jana Łukaszczuka, Aleksandra Makówkę, Władysława Makówkę, Mieczysława Słomkowskiego, Edwarda Słomkowskiego, Antoniego Belinę, Jana Stelmaszczuka, Wazylego Stelmaszczuka, Mariana Stelmaszczuka, Józefa Stelmaszczuka, Zachara Stelmaszczuka, Konstantego Majewskiego, Michała Kondrackiego, Stanisława Izdebskiego, Jana Borsuka, Józefa Krakowiaka, Jana Koszmełę, Józefa Wawra, Józefa Kunaszukę, Kunaszuka, Jana Blocha, Franciszka Żaczkowskiego, Antoniego Żaczkowskiego, Antoniego Izdebskiego, Wacława Bieleckiego, Bronisława Suchoraba, Mariana Suchoraba, Stefana Grzywaczewskiego, Czesława Grzywaczewskiego, Władysława Stelmaszczuka, Karola Stelmaszczuka, Stanisława Jędruszczaka, Mariana Jędruszczaka, Antoniego Jędruszczaka, Aleksandra Drogosza, Michała Izdebskiego, Konstantyna Izdebskiego, Teofila Wałeckiego, Stanisława Wałeckiego, Szymona Wałeckiego, Aleksandra Wałeckiego, Karola Wałeckiego, Ignacego Bartosiewicza, Bronisława Bartosiewicza, Kazimierza Bartosiewicza, Leona Bartosiewicza, Jana Izdebskiego, Franciszka Kuszyka, Bronisława Koperczuka, Feliksa Drabika, Emiliana Majewskiego, Bronisława Dudkowskiego, Pawła Szlachtę, Jana Kota, Bronisława Kabata, Bolesława Górskiego, Mieczysława Kunaszyka, Bolesława Kuszyka, Jana Makówkę, Dionizego Dzyra, Stanisława Gontarczuka, Franciszka Gontarczuka, Stanisława Naruska, Stanisława Szwaja, Edwarda Szwaja, Mikołaja Przystupę, Feliksa Przystupę, Jana Gisko, Kazimierza Pisanskiego, Wacława Hernasa, Kazimierza Jaskulskiego, Piotra Jaszczuka, Józefa Nieścioruka, Nikitę Zając, Bolesława Malana, Stanisława Zgierskiego, Jana Bułtowicza, Bogusława Bułtowicza, Zygmunta Bułtowicza, Jana Bułtowicza, Andrzeja Miskulskiego, Edwarda Majewskiego, Tomasza Łukaszczuka, Józefa Łukaszczuka, Aleksandra Łukaszczuka, Stanisława Suchoraba, Franciszka Wałeckiego, Stanisława Żuchowskiego, Antoniego Stelmaszczuka, Stanisława Słomkowskiego, Mieczysława Bułtowicza, Justynę Stelmaszczuk.
Głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie.
Polecamy również tych, którzy wstali spod kul w dniu siódmego grudnia, ale już nie żyją: Stanisława Przeździeckiego, Włodzimierza Kondrackiego, Bonifacego Walenciuka, Ignacego Blocha, Antoniego Stelmaszczuka, Stanisława Suchoraba. Wszystkich zmarłych, poległych tutaj w Białce, którzy walczyli w obronie naszej ojczyzny. Gromadzimy się tutaj, aby pamięć o naszych przodkach nie zagasła. Gromadzimy się tutaj, aby nie tylko wspominać ich i te wydarzenia, które miały miejsce osiemdziesiąt dwa lata temu, ale aby również za nich się modlić, aby ich postawa heroizmu, oddania życia za ojczyznę, lokalną społeczność i swoje rodziny, aby była nagrodzona życiem wiecznym.
Tył. Zwrot.
Stajemy w pobliżu pomnika upamiętniającego miejsce, gdzie siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Niemcy rozstrzelali dziewięćdziesięciu sześciu mężczyzn we wsi Białka. Wspominamy naszych mieszkańców, którzy stracili życie jako zwykli obywatele, tylko dlatego, że udzielali pomocy ludności żydowskiej i że byli prawdziwymi Polakami. Wszyscy oni poświęcili życie, że jeszcze Polska nie zginęła. Przywołuję do nas wszystkich tych, którzy oddali życie za ojczyznę na tej ziemi. W imieniu gospodarzy dzisiejszej uroczystości pani Grażyny Lamczyk, wójt gminy Dębowa Kłoda oraz pani Ireny Terleckiej, przewodniczącej Rady Gminy Dębowa Kłoda, pragnę wszystkich serdecznie powitać.
Witam Państwa serdecznie. Witam Przedstawicieli powiatu, witam starostę, witam przewodniczącego, witam przedstawicieli I P N-u, witam wszystkich, wszystkich zgromadzonych gości, witam mieszkańców, ale przede wszystkim w sposób szczególny i bardzo serdeczny witam gospodarza tych uroczystości, panią wójt Dębowej Kłody. I z tego miejsca chciałabym serdecznie podziękować, złożyć wyrazy najwyższego uznania za to, że rokrocznie, bo jestem z państwem co rok, organizuję te uroczystości, tak ważne uroczystości dla nas wszystkich, bo uroczystości, które nie dają zapomnieć o krzywdzie, uroczystości, które nas łączą, nie dzielą, uroczystości, które pokazują, jak bardzo kochamy swoich przodków, jak bardzo kochamy swoją ro- ojczyznę, jak bardzo jesteśmy przywiązani do niej i do historii. Bo nigdy, nigdy wcześniej, tak jak teraz, nie odczuwamy zagrożenia, które u naszych granic stoi, można powiedzieć. Obserwujemy na arenie międzynarodowej, jak potężne mocarstwa ścierają się ze sobą, jak zmienia się ten świat, jak staje się niebezpieczny. Dlatego my tutaj, w Białce, w Dębowej Kłodzie, w Parczewie, w każdej małej ojczyźnie powinniśmy być razem. Powinniśmy być jednością, powinniśmy być dumni z naszego kraju, z tego, że jesteśmy Polakami. I powinniśmy pamiętać, że naród skłócony to naród słaby, a razem można wszystko. Także dziękuję pani wójt za te przepiękne, patriotyczne uroczystości i dziękuję, że z państwem mogę przeżywać tą smutną rocznicę, ale ważną. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, spotykamy się jak co roku w miejscu dla nas jednak pełnych tragicznych i bolesnych wspomnień. Ale spotykamy się dlatego, żeby uczcić pamięć tych, którzy zostali pomordowani. I pamiętając o nich, kierujemy ogromne słowa szacunku, uznania do rodzin.
Jesteśmy też dlatego, aby przekazać tą historię młodemu pokoleniu. Oczywiście bardzo ciężko jest nam przekazać młodemu pokoleniu historię, bo ciężko jest zrozumieć nam, proszę Państwa, że ktoś, kto był dobrym człowiekiem, ktoś, kto chciał pomagać innym, ktoś, kto dbał o tą ojczyznę, został zamordowany. Pozbawiono go życia za dobro. A przecież podobnie jak my, chcieli tylko żyć w tej ojczyźnie, cieszyć się rodziną, spełniać marzenia, spełniać własne cele. W tej chwili przy granicy mamy działania zbrojne. Proszę Państwa, wszyscy pomagamy jak możemy. Nikt z nas nie zastanawia się, że może mieć z tego powodu jakieś przykrości. I taka chwila zadumy, dlaczego właśnie tak? I tak kończąc, bo rozumiem, że jest zimno, chcę powiedzieć Państwu, że jesteśmy tutaj, aby pochylić głowy i powiedzieć, że jesteśmy dumni. I odniosę się do słów księdza proboszcza w czasie celebrowania mszy, pięknie mszy. Dziękuję, powiedział, że zginęli dlatego, że dbali o ojczyznę, że o niej myśleli i że pomagali drugiemu człowiekowi. Cześć ich pamięci.
Mówiłam.
Szanowni Państwo, dziękuję w imieniu rodziny państwa Bułtowiczów, bo to od nich się wszystko zaczęło. Starsi bracia wierze przyszli po pomoc. Było, był głód, wszy, mróz i trzeba było im pomóc. Niemcy okrążyli Białkę w dwóch pierścieniach. Przyprowadzali tu wszystkich tu w tym miejscu. Weszli do gospodarstwa o siódmej trzydzieści do państwa Bułtowiczów i znaleźli starszych braci w wierze. Przyprowadzili tą dziewczynkę tutaj i zaczęli ją przesłuchiwać. To była rodzina państwa Bułtowiczów. To mój dziadek, mój pradziadek, mój tata, moja babka. I tu zaczęli ją przesłuchiwać i bić. I ona się przyznała, że pomagała rodzina państwa Bułtowiczów. Pozdrawiam gorąco w imieniu swoim, w imieniu Służby Leśnej, też się kłaniam i życzę Państwu wszystkiego najlepszego i żeby nigdy w życiu nie spotkało to, co nas spotkało i mieszkańców Białki. Wszystkiego najlepszego. Dużo błogosławieństw życzę.
Białka jest jednym z wielu przykładów w Polsce pacyfikacji przez Niemców mieszkańców wsi. W Polsce szacuje się, że około Od ośmiuset do tysiąca wsi zostało spacyfikowanych. Dla przykładu powiem, że we Francji jedna tylko wieś została spacyfikowana. I Dzień pacyfikacji tej wsi we Francji jest bardzo dużym świętem narodowym we Francji. My musimy pamiętać o wielkim bohaterstwie, o wielkim poświęceniu. Wspaniałe słowa tutaj pana Wójtowicza. To, co powiedział, zwykli ludzie stanęli w obronie innych ludzi. Cześć i chwała bohaterom. W imieniu marszałka województwa lubelskiego i całego samorządu województwa lubelskiego serdecznie dziękuję za zaproszenie.